Cześć! Jesteśmy grupą z projektu Erasmus plus przygotowującą się na miesięczny wyjazd na praktyki na Maltę. W tym oto krótkim filmiku pokażemy Wam mniej więcej, o co w tym wszystkim chodzi. Cześć!
Ogólnie projekt wygląda tak, że lecimy na Maltę na cały miesiąc, pracujemy tam pięć dni w tygodniu. Na różne zmiany, czas po pracy oraz weekendy mamy zarezerwowane dla siebie, na różne wycieczki czy też zwiedzanie okolicy.
Oprócz praktyk zawodowych mamy również wycieczki pozwalające nam na zwiedzenie najbardziej charakterystycznych miejsc w kraju oraz poznanie kultury i obyczajów tam panujących.
Praktykę odbędziemy w hotelu Labranda Riviera, który również stanie się naszym tymczasowym miejscem zamieszkania.
Aby wziąć udział w projekcie, należy przystąpić do testu językowego, z którego wybierane są osoby z najwyższym wynikiem. Następnym etapem rekrutacji jest rozmowa kwalifikacyjna, z której wybierane jest piętnaście osób z najwyższą ilością punktów.
Przed wyjazdem na nasz projekt mamy specjalne spotkania, które nas do niego przygotowywują. Również mamy zadania specjalne na platformie O L S, która udoskonala nasz język angielski.
Daje nam możliwość przetestowania naszych umiejętności, przełamania barier językowych i udoskonalenia naszego angielskiego.
Erasmus Plus umożliwia nam zdobycie doświadczenia w zawodach, w których się kształcimy, czyli turystyce, hotelarstwie oraz gastronomii.
Dzięki temu projektowi zawieramy nowe przyjaźnie i znajomości w naszej grupie.
A także liczymy na to, że w miejscu praktyk będziemy mogli zawrzeć jakieś wartościowe znajomości, które pozwolą nam się rozwijać zawodowo.
Dzięki projektowi Erasmus plus poznamy nowych ludzi, ich tradycje, kulturę i zwyczaje.
Każdy z nas również traktuje projekt jako fantastyczną przygodę i możliwość integracji też z różnymi ludźmi, nie tylko którzy wyjeżdżają razem z nami ze szkoły, ale również ci z, właśnie z Malty na przykład.
Wyjazd na Maltę i udział w projekcie Erasmus jest możliwy dzięki Z S G H. To będzie nie tyle praca, o ile niesamowita przygoda, która pozwoli na poznanie miejsca o nowej dla nas kulturze. Dlatego polecam skorzystać z tego, jak i z innych projektów, które oferuje nasza szkoła.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do naszej szkoły.